Jeśli ta skala kradzieży będzie duża, to Platforma musi liczyć z tym, że też do końca kadencji wcale nie musi utrzymać większości.
Usłyszeli Państwo właśnie fragment przełomowego wywiadu udzielonego przez Marka Sawickiego, jednego z najbardziej prominentnych polityków Polskiego Stronnictwa Ludowego. Po raz pierwszy w bieżącej kadencji Sejmu zdarza się, by tak ważny przedstawiciel ludowców wprost mówił o politykach Platformy Obywatelskiej, że kradną, oraz groził im zerwaniem większości parlamentarnej. Czy to oznacza, że ludowcy wychodzą z rządu? Nie, co to, to nie. PSL jest w tej chwili w zbyt dramatycznej sytuacji, by dokładać sobie do tego rezygnację z ministerialnych foteli oraz posad w spółkach Skarbu Państwa i rządowych agencjach. Polskie Stronnictwo Ludowe ma nieco inny cel. Zamierza bowiem z zakładnika Donalda Tuska przekształcić się w największego sejmowego szantażystę, który na ostatniej prostej do Pałacu Prezydenckiego podstawi nogę Rafałowi Trzaskowskiemu i będzie trzymać w dłoni miecz Damoklesa, którym w najwygodniejszym dla siebie momencie zetnie polityczną głowę Donalda Tuska. Czy ten perfidny plan nie jest aby zbyt zuchwały? O tym już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Witam Państwa na kanale, wokół którego budujemy społeczność polskich patriotów, liczącą już ponad 170 tysięcy członków, ale jak zwykle na początku z serdecznością i pokorą proszę wszystkich, którzy polskimi patriotami się czują, a jeszcze do naszego grona nie należą, by zaszczycili nas kliknięciem przycisku subskrybuj, ponieważ to najważniejszy element rozwoju kanału, którego misją są niezależne komentarze wygłaszane zawsze z polskiego punktu widzenia. Polskie Stronnictwo Ludowe to ugrupowanie, w którym polscy patrioci od początku bieżącej kadencji pokładali nadzieję, że uniemożliwi powstanie rządu Donalda Tuska, a jeżeli już nawet do tego dojdzie, to że ten rząd zostanie przez PSL obalony, gdy okaże się, jak katastrofalne są skutki rządów Tuska dla polskiej gospodarki i naszego społeczeństwa. Te nadzieje pozostały jednak płonne, a Polskie Stronnictwo Ludowe zaczyna właśnie płacić za udział w koalicji z Tuskiem najwyższą z możliwych politycznych cen. Mamy już bowiem kolejny z bardzo długiej serii sondaży pokazujących, że Polskie Stronnictwo Ludowe nie wejdzie do najbliższego Sejmu. Mówi o tym badanie CBOS-u, z którego wynika, że wprawdzie Platforma Obywatelska może liczyć na 33% głosów, Prawo i Sprawiedliwość na 26%, a Konfederacja na 16%. Natomiast Trzecia Droga na zaledwie 5%, Czyli aż o 3 mniej, by móc myśleć o przeskoczeniu wyborczego progu dla koalicji. Oznacza to, że PSL jest na równi pochyłej i jedynym wyjściem dla tej partii jest wolta, która była już przez nich przepracowana dwukrotnie w najnowszej historii Polski. Przypomnę, że PSL rządziło z postkomunistyczną lewicą w kadencji 1993-97 oraz 2001-2005 i za każdym razem w wyniku fatalnych efektów rządów odchodziło z koalicji przed końcem kadencji Sejmu. PSL liczy, że taki sam manewr uda się tym razem, ale może to być bardzo trudne. Wróćmy jednak do wywiadu udzielonego przez Marka Sawickiego. Ten ważny polityk PSL-u, marszałek senior bieżącej kadencji, w wywiadzie udzielonym Bartłomiejowi Graczakowi na Przekanale powiedział jednoznacznie, że celem PSL-u nie jest reaktywowanie Prawa i Sprawiedliwości jako partii rządzącej. Ale Sawicki de facto przyznał też, że PSL nie ma żadnego realnego wpływu na politykę rządu, w którego składzie zasiadają politycy tej partii. W związku z tym ponosi wszystkie koszty i konsekwencje, a korzyści oczywiście są w postaci stołków ministerialnych, stanowisk w spółkach czy agencjach rządowych. To jednak dla PSL-u równia pochyła i w związku z tym zamierza Polskie Stronnictwo Ludowe przejść do politycznej ofensywy. Stąd właśnie groźby wobec Platformy Obywatelskiej, że większość parlamentarna, która w tej chwili wspiera rząd Donalda Tuska, wcale nie musi dotrwać do końca kadencji. A co w kontekście wyborów prezydenckich? Marek Sawicki i tu nie pozostawia złudzeń.
Mimo że Rafał Trzaskowski wprowadzi w tych sondażach, to niestety kandydaci Konfederacji, PiS-u i kilku innych kandydatów prawicowych utrzymują większość.
Najmocniejsze są jednak oskarżenia Sawickiego pod adresem polityków Platformy Obywatelskiej, że kradną. Dodajmy jednak, że takie same zarzuty Sawicki miota pod adresem polityków Prawa i Sprawiedliwości. Oto cały fragment wywiadu, którego cząstkę przytoczyłem Państwu na początku.
Powiedziałem, zaczynając od początku, zwracając uwagę na wielokrotne stwierdzenia pana posła Horały. On sam wie, że kradli, bo mówi, jeśli kradli zgodnie z procedurą, nie mają się czego obawiać. Czyli on przyznaje, tak, kradliśmy, ale zgodnie z procedurą. Wcześniej przygotowaliśmy do tego procedury. Ja nie chcę, żeby moim państwem rządzili ludzie, którzy kradną.
To jeszcze raz zapytam, to czym Platforma teraz różni się, zatrudniając swoich pociotków w spółkach?
Zobaczymy, zobaczymy, poczekajmy, to jest dopiero 1,5 roku. Jeśli ta skala kradzieży będzie duża, to Platforma musi liczyć z tym, że też do końca kadencji wcale nie musi utrzymać większości.
No cóż, na ile znam prawo, jeżeli ktoś pobiera wynagrodzenie zgodnie z przepisami, to nie kradnie, Ale pan Marek Sawicki być może ma na ten temat inne zdanie i byłby w stanie go bronić. PSL chciałoby mieć ciastko i zjeść ciastko, jednocześnie zasiadać w rządzie, a zarazem być poza koalicją. I ten perfidny plan może być realizowany przez najbliższe miesiące. Jednak najważniejsze jest to, że PSL jest absolutnie poza koalicją i tu nawiązanie do tytułu dzisiejszego filmu, w nowej parlamentarnej rozgrywce. Po pierwsze dlatego, że wedle już naprawdę wielu dostępnych sondaży z ostatnich tygodni nie wejdzie do najbliższego Sejmu, ale nawet gdyby ten próg jakimś cudem udało się ludowcom przeskoczyć, to nie będą chcieli z nim rozmawiać politycy ani Prawa i Sprawiedliwości w związku z taką retoryką nie tylko Sawickiego, ale wszystkich kluczowych polityków PSL-u, jak również przedstawiciele Konfederacji. PSL się zakiwał, podjął błędne decyzje. PSL wsparł obóz zdrady narodowej, jakim jest już bez wątpienia rząd Donalda Tuska wobec tego wszystkiego, co robi nam, polskiej niepodległości i polskiej gospodarce. W związku z żyrowaniem tego układu ludowcy skazują się na polityczny niebyt i w tym rządzie, w którym zasiadają, chcą z własnej woli być poza koalicją, a w przyszłym parlamencie będą poza koalicją, niezależnie od tego, czy się w tym Sejmie znajdą, czy nie. To jest rachunek, który ta partia obrotowa i cwaniacka wreszcie musi zapłacić. Raz, a porządnie. Czy Państwo zgadzają się z moją opinią, że Polskie Stronnictwo Ludowe jest jedną z najbardziej szkodliwych partii na polskiej scenie politycznej i jej wyeliminowanie, jeżeli już nie z Sejmu, to na pewno z układu rządzącego, jest kluczowym elementem uzdrowienia sytuacji w Polsce? Proszę, dajcie znać w komentarzach. A ja dziękuję za spotkanie, kłaniam się i do zobaczenia.